Siema, ja jestem oczywiście Maxa, to jest kolejny odcinek serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj oczywiście bez zbędnego przedłużania możemy rozpocząć ten odcinek. Więc co dzisiaj przed nami? Japońska wersja Audi Q siedem, czyli nowa Mazda C X dziewięćdziesiąt oraz Porsche dziewięć dwa osiem dwa tysiące dwadzieścia trzy. Sprawdźmy, jak wygląda taki render i jakie ma on prawo bytu w takim właśnie prawdziwym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Lecimy z odcinkiem. Japońskie Audi Q siedem. Chodziło mi oczywiście o, żeby jeszcze było śmieszniej, to na Amerykę, bo Mazda C X dziewięćdziesiąt, która właśnie na amerykański rynek została pokazana. C X dziewięćdziesiąt to naturalnie odpowiednik większy C X sześćdziesiąt, znanej nam już bardzo dobrze w Europie, która bardzo dobrze pokazała się na wszelkich targach europejskich, a także już oczywiście w internecie od ponad roku.
Build around the driver. Begin with the human. Begin with how they feel.
Więc jest to model nam dobrze znany i teraz pokazano jego topowego odpowiednika, czyli właśnie C X dziewięćdziesiąt, troszkę model większy.
Craft every detail.
Skąd nawiązanie do Q siedem? No po prostu Mazda krzyczy od dawna, że chce być premium.
The sound,
Rzeczywiście ostatnio mogłem pomacać, w cudzysłowie, materiały Mazdy i jestem w stanie określić, że Mazda może się mano-, mianować marką premium, zwłaszcza w przypadku takich modeli jak topowe C X dziewięćdziesiąt.
to create more than a car.
A powiązanie z Q siedem, bo bardziej, ba-, najbardziej designowo bryłą było mi podobne właśnie do Audi, a nie do Mercedesa G L E, czy tym bardziej B M W X pięć.
To create a connection.
C X dziewięćdziesiąt zbudowano, jak już powiedziałem, na rynek amerykański, a więc może on konkurować z takimi autami jak w Ameryce Toyota Highlander, Chevrolet Traverse, y, Hyundai Palisade czy Kia, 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 Kia Telluride.
The first ever Mazda C X nine.
Y, C X dziewięćdziesiąt jest zbudowany na prawie podobnej platformie, y, co właśnie C X sześćdziesiąt, y, stąd też silnik umieszczono tam wzdłużnie, a więc, y, możliwy jest tam napęd na wszystkie koła, y, ale także wyłącznie na oś tylną, co jest dość klasyczne dla aut amerykańskich, amerykańskich oferowanych na amerykański rynek. Głównym napędem, jak już się pochwaliła ładnie Mazda w Europie, y, to trzy i trzy dziesiąte litra rzędowy sześciocylindrowy silnik, y, włącznie z układem hybrydowym czterdziestoośmiowoltowym. Razem moc daje to trzysta czterdzieści pięć koni mechanicznych oraz pięćset niutonometrów, jeżeli chodzi o cały ten napęd. Y, Tym samym jest to też najmocniejszy silnik benzynowy, y, w historii, y, oczywiście Mazdy. Alternatywnie C X dziewięćdziesiąt może być wyposażony w trochę słabszy napęd hybrydowy, taki jak od początku dostępny był w Europie w przypadku C X sześćdziesiąt, bo pamiętajmy, że dopiero później doszły te nowe sześciocylindrowe silniki. Y, Ten napęd hybrydowy to oczywiście napęd plug-in hybrid, y, w oparciu o dwuipółlitrowy silnik elektryczny, y, który zapewnia moc razem trzystu dwudziestu siedmiu koni mechanicznych oraz też także pięćset niutonometrów momentu obrotowego. Akumulator ma pojemność w tym przypadku siedemnaście i osiem dziesiątych kilowatogodzin, co w przypadku przynajmniej C X sześćdziesiąt pozwala na przejechanie sześćdziesięciu trzech kilometrów w trybie czysto elektrycznym. Mazda jeszcze nie podała zasięgu właśnie elektrycznego dla C X dziewięćdziesiąt, jednak możemy oczywiście sądzić, że będzie on niestety delikatnie niższy, chyba że Mazda powiększa akumulatory. Nie wiem jakie są w przypadku, nie wiem jakie są w przypadku akumulator C X sześćdziesiąt, natomiast w przypadku C X dziewięćdziesiąt z racji większej płyty podłogowej mogłyby być zastosowane większe akumulatory, co przełoby, przełożyłoby się finalnie na jeszcze lepszy zasięg. Aczkolwiek jeżeli akumulatory zostają te same, a auto jest większe i cięższe, no to naturalnie zasięg troszkę spadnie. Jednak podejrzewam, że nie będą to znaczne ilości, pewnie maks dziesięć piętnaście kilometrów ten zasięg opadnie, więc nadal będzie dość fajnie akceptowalny. Mazda, jak już powiedziałem, chce się nazywać marką premium, co uważam już za stosowne, zwłaszcza patrząc na wnętrze C X dziewięćdziesiąt. To jest naprawdę ładne, dobrze wykończone, z gustem, yy, ma potrzebne wszystkie systemy bezpieczeństwa, yy, tak samo zresztą jak wszelkie fajne rozwiązania. Niektóre podchwycone od innych producentów, na przykład od Mercedesa. Tu mówię o bardzo popularnym niegdyś na Instagramie na przykład trendzie z ustawianiem, yy, z ustawianiem fotela yy, za pomocą ustawienia po prostu wzrostu na ekranie głównym i wtedy on też nam yy, ustawi fotele pod nasz wzrost. To działa w Mazdzie całkiem nieźle, w Mercedesie pamiętam, że pewne osoby miały do tego zastrzeżenia. Stąd duże ekrany w środku, dużo drewna, skóry, szczotkowane aluminium i też niemała cena tego auta wydaje mi się jak na Stany Zjednoczone, ponieważ oscylowana cena to czterdzieści tysięcy dolarów, więc mniej więcej sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wiadomo, tych cen nie możemy przeliczać, bo gdyby takie auto miało trafić do Europy, kosztowałoby tę cenę plus akcyzę, co oczywiście z racji w ob-, przypadku obu napędów na dużą akcyzę, czyli osiemnastoprocentową, i to skutkowałoby ceną na pewno prawie pod trzysta tysięcy złotych. Co jednak ciekawe, Mazda już zapowiada, że będzie kolejny model z rodziny C X i kolejnej dwucyfrowej liczby już. Tym razem będzie to C X siedemdziesiąt z dwoma rzędami siedzeń. Co jednak ciekawe, właśnie już to będzie tak samo jak C X dziewięćdziesiąt, kolejna generacja tych aut, bo wcześniej też Mazda C X siedem, jak i C X dziewięć występowała. Jednak C X dziewięć wtedy w Europie chyba również nie było dostępne, a C X siedem w Europie bywało. <laughs> Rzadko, bo rzadko, ale bywało. W Stanach jednak było bardziej popularne. Ja uważam, że C X dziewięćdziesiąt, jak i generalnie większe modele Mazdy może się jak najbardziej nazywać premium, stąd ta cena jest naprawdę okazyjna, można powiedzieć, nie wiem jak inne te auta jego konkurenci stoją w Stanach, więc się nie będę tak aż konkretnie wypowiadać, aczkolwiek uważam, że jest to całkiem sensowna cena za taki samochód. W Europie generalnie ja C X sześćdziesiąt na pewno bym rozważył, jeżeli wybierałbym teraz nowy samochód. Dla mnie ważne są na przykład takie aspekty, którymi producent na pierwszy rzut oka się już nie chwali w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo w ogóle są to rzeczy już dawno, dawno wymyślone i coś, czym się po prostu producent nie chwali. Mówię na przykład o y, wspomagaczach wszelkich parkowania, bo z tym mam, mam, miewam problemy.
Pewnego dnia przeglądając na Instagramie, yy, właśnie, no po prostu stronę główną, że to tak nazwijmy, yy, trafiłem na pewien, nie wiem jak to nazwać, koncept, pro, yy, projekt jakby, jakąś tam Photoshop, zdjęcie w Photoshopie, yy, zaprojektowanego nowej generacji yy, Porsche dziewięćset dwadzieścia osiem dziewięć dwa osiem. Yy, to model produkowany w latach dziewięćdziesiątych, model, który jest następcą oczywiście dla dziewięć dwa cztery i dziewięć dwa, dziewięć dwa cztery, dziewięć dwa pięć i dziewięć dwa sześć chyba też było. Jest to model, który był takim no dość małym coupé oczywiście w przypadku Porsche, z dość charakterystyczną linią, bardzo, jeszcze bardziej charakterystycznym tyłem auta, z takim naprawdę dość ciekawym kształtem, który myślę, że wielu osobom przypadł do gustu i zapadł w pamięci. Z drugim charakterystycznym elementem, o którym mało kto wie, ja też zresztą niedawno się dowiedziałem za, za pośrednictwem pewnej gry komputerowej, że ona miała bardzo fajne światła, takie wysuwane, okrągłe. To nawet nie były pop-upy, tak jak miała Mazda na przykład M X pięć, pierwsza miata, bo tamta miała kwadraty, nie takie. A tu wychodzi cały, cały okrągły reflektor, co naprawdę fajnie wyglądało. To właśnie, dlatego mówię o tych światłach, bo to bardzo fajnie zostało wykorzystane w, w tym nowym projekcie. Takie światła moim zdaniem nie mają w ogóle prawa bytu, bo to po pierwsze pewnie stawia straszne opory powietrza, po drugie jest to zagrażające bezpieczeństwu, bo ktoś w przypadku się o to uderzyć może, na przykład pieszy, którego potrącimy przypadkowo lub ten nam wejdzie pod koła, bo nie osądzajmy, że ka- za każdym razem ktoś kogoś musi rozjechać. <laughs> Fajnie wykorzystane te paski pod spodem, które także w starym modelu się pojawiały. Ta charakterystyczna długa maska, która nisko się zaczyna i wysoko kończy pod samym oknem. Ta także wyznacza linię boczną dla całego auta, to przetłoczenie, które idzie pod szybami yy, i ten praktycznie bez przetłoczeń bok. Yy, Ten minutowy filmik, który opublikowano na podstawie zdjęcia z lat właśnie wcześniejszych, Wam wpuszczę w tle, ocencie sami, jakby to fajnie wyglądało. Model ten byłby już naturalnie tylko elektryczny i nie mam się tutaj co łudzić naturalnie, aczkolwiek myślę, że takie odrodzenie legendy byłoby dla Porsche naprawdę na plus, bo dziewięć dwa osiem było bardzo, bardzo naprawdę udanym modelem i uważam, że warto byłoby wskrzesić taką legendę. Okej, teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. Widzimy grupę fani motoryzacji i, i pytanie oczywiście. Hej, jaki samochód polecacie do około dwudziestu tysięcy złotych? Moje wymagania to L P G, coupé, sedan, hatchback, kombi. Tego gazu to, żeby palił w okolicach dwunastu litrów. Z góry dziękuję.
Peugeot dwieście sześć na spokojnie znajdziesz, a gazu na, spali na spokojnie osiem litrów. Po pierwsze, no dwieście sześć, ok, auto jak auto, ale raczej poleciłbym je komuś w zakresie do pięciu koła y, lub nawet mniej, y, a nie w zakresie do dwudziestu tysięcy, bo do dwudziestu koła już możemy mieć naprawdę bardzo fajne auto. Nie wątpię, że dwieście sześć takim nie jest, ale no dwieście sześć pamiętajmy, że jest zajebistym autem, ale w pewnych budżetach. <laughs> Tu jakiś mem Volkswagenowski. Ostatnia cyfra twojego numeru telefonu mówi o tym, jaki model Volkswagena do ciebie pasuje. No, w moim przypadku y, tym modelem jest Taigo. Y, no, powiem wam tak, ja mam stosunek do Volkswagena taki, do wszystkich nowych Volkswagenów mam taki, znaczy, no, no nie do wszystkich, ale do większości z nich, że jakby dostał, to bym jeździł, a żeby kupować to nie za bardzo. Oczywiście do tych fajniejszych czy wersji, czy modeli naturalnie yy, stosunek mam inny. <laughs> Tu mamy ogłoszenie z marketplace'u, yy, chyba jakiegoś zagranicznego, yy, gdyż język jest trochę inny. Yy, natomiast wystawionego mamy Okulara, nowszą generację Okulara, następcę Okulara, czyli W dwieście jedenaście, yy, dwa tysiące czwarty rok, Benz kompresor z tą wielką, nawet nie wiem jak to nazwać, wlotem powietrza yy, na środku maski. No kurwa mać, z tej, tam z tyłu jest jeszcze spoiler. <laughs> No nieźle. Okej, to już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja wam oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się oczywiście w środę za tydzień o dwudziestej na kolejnym odcinku z serii Tygodnia na Maksa. Dzięki, na razie, cześć i czołem.